Rozwój osobisty to proces, który może prowadzić do ogromnych zmian w życiu, ale tylko wtedy, gdy podejdziemy do niego świadomie i unikniemy pułapek, które mogą nas zniechęcić lub wprowadzić na błędne tory. W tym filmie opowiem o ośmiu największych błędach, które ludzie popełniają podczas pracy nad sobą i pokażę, jak ich uniknąć, aby naprawdę rozwijać się w sposób trwały i efektywny. jeden. Brak jasnego celu. Jednym z największych błędów jest rozpoczęcie rozwoju osobistego bez wyraźnie określonego celu. Badania przeprowadzone przez doktor Gail Matthews z Dominican University pokazują, że osoby, które jasno zapisują swoje cele, mają o czterdzieści dwa procent większe szanse na ich realizację. Rozwój osobisty bez celu to jak podróż bez mapy. Tracimy czas i energię. Aby tego uniknąć, zapisz swoje cele w formie SMART – specyficzne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i określone w czasie. dwa. Przeciążanie się na początku. Często wpadamy w pułapkę, że musimy zmienić wszystko od razu. Nawyki, dietę, codzienną rutynę. Niestety to kończy się szybkim wypaleniem. Według badań opublikowanych w Journal of Behavioral Medicine, skuteczne zmiany zachodzą, gdy koncentrujemy się na jednym nawyku naraz. Wybierz jedną rzecz, na której się skupisz, na przykład regularne ćwiczenia, zanim przejdziesz do kolejnych zmian. trzy. Ignorowanie systematyczności. Motywacja jest przereklamowana. To systematyczność, a nie chwilowe zrywy, prowadzi do sukcesu. James Clear w swojej książce Atomic Habits tłumaczy, że jeden procent codziennej poprawy prowadzi do ogromnych rezultatów w dłuższym okresie czasu. Ustal rutynę i trzymaj się jej nawet wtedy, gdy nie czujesz się zmotywowany. Pamiętaj, że małe kroki prowadzą do wielkich zmian. cztery. Porównywanie się do innych. Porównywanie swojego rozwoju do sukcesów innych osób to przepis na frustrację. Każdy ma swoją drogę i tempo. Badania przeprowadzone przez American Psychological Association pokazują, że częste porównywanie się obniża poczucie własnej wartości i motywację. Skup się na swoim postępie, porównując się jedynie do siebie z przeszłości. pięć. Nieprzywiązywanie wagi do odpoczynku i regeneracji. Rozwój osobisty to nie tylko działanie, ale również odpoczynek. Nasz mózg potrzebuje regeneracji, aby efektywnie się uczyć i zmieniać. Według badań opublikowanych w Nature Communications, sen odgrywa kluczową rolę w procesie konsolidacji nowych informacji. Zadbaj o wystarczającą ilość snu i czasu na regenerację, zamiast działać na granicy wytrzymałości. sześć. Szukanie idealnego momentu. Często myślimy, zacznę, gdy skończy się ten projekt, albo poczekam na lepszy moment. Niestety, idealny moment nie istnieje. Profesor Timothy Pychyl z Carleton University badał prokrastynację i wykazał, że opóźnianie działania wynika z lęku przed porażką, a nie z braku czasu. Zacznij teraz, nawet od małego kroku. Każdy moment jest dobry na pierwszy krok. siedem. Nieprzyjmowanie porażek jako części procesu.
Porażki są nieuniknioną częścią rozwoju, ale wiele osób traktuje je jako powód do rezygnacji. Carol Dweck, autorka teorii mindsetu rozwojowego, podkreśla, że osoby, które widzą porażki jako okazję do nauki, osiągają więcej. Traktuj porażki jako lekcję, a nie dowód na swoje ograniczenia. osiem. Konsumowanie wiedzy bez działania. Oglądanie filmów, czytanie książek czy słuchanie podcastów może być inspirujące, ale bez wdrożenia zdobytej wiedzy w życie staje się bezużyteczne. Badania Uniwersytetu w Stanfordzie pokazują, że działanie wzmacnia proces uczenia się i utrwalania nawyków. Po każdym zdobytym pomyśle zastanów się, jak możesz go zastosować w praktyce i zacznij działać. Pamiętaj, że rozwój osobisty to podróż, a nie sprint. Unikając tych ośmiu błędów, możesz nie tylko przyspieszyć swoje postępy, ale także cieszyć się procesem i lepiej zrozumieć siebie. Jeśli te wskazówki były dla Ciebie pomocne, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się tym filmem z kimś, kto również pracuje nad swoim rozwojem. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze treści. Dziękujemy, że z nami jesteś.